Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Tymi słowami w poranek wielkanocny witali się pierwsi chrześcijanie. Przed nami wyjątkowe dni męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Dla osób wierzących to wyjątkowe, najważniejsze święta. Ukazują nam, że nie śmierć, nie grób ma ostatnie słowo, ale Chrystus zmartwychwstały. Gdzież jest o śmierci Twoje zwycięstwo? Gdzież jest o śmierci Twój oścień? Powie święty Paweł. Możemy w tym roku swobodnie, już bez żadnych ograniczeń, przeżywać święta wielkanocne. Jednak trudno będzie przeżywać pełną radość, mając świadomość, że na Ukrainie toczy się wojna, że tyle osób cierpi, tyle osób zostało bez dachu nad głową, tylu musiało uciekać ze swojej ojczyzny. Papież Franciszek mówił: w wielu sytuacjach cierpienia, zwłaszcza gdy dotyka ono osób, rodzin i narodów już doświadczonych ubóstwem, nieszczęściem czy konfliktem, krzyż Chrystusa jest jak latarnia morska, wskazująca port statkom, które jeszcze płyną po wzburzonym morzu. Niekiedy też nam przychodzi podążać jakby po wzburzonym morzu, ale krzyż Chrystusa niech będzie dla nas jak latarnia. Wskazuje, gdzie jest port, co jest celem naszego życia. Jezus zwyciężył. Jezus pokonał grzech, śmierć i zło. On pragnie każdego z nas obdarować prawdziwym życiem, prawdziwym zwycięstwem.
Na nadchodzące święta Zmartwychwstania Pańskiego życzę wszystkim niegasnącej nadziei, miłości potężniejszej niż śmierć i radości, która przezwycięża wszelki smutek. Niech ta radość, miłość i nadzieja zagoszczą w naszych domach, w naszych wspólnotach. Niech Chrystus zmartwychwstały obdarza swoim pokojem. Na radosne przeżywanie świąt paschalnych wszystkim szczęść Boże. Wesołego Alleluja.